Dobra, zobaczmy, co tutaj jest. Dowódcy, dziękujemy wszystkim graczom, którzy czerpią radość, bla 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 bla. Duch fair play. Gra World of Tanks zawsze była otwarta na modyfikacje i personalizację, o ile były one zgodne z naszymi zasadami fair play policy. Jednak nie akceptujemy niechcianego, oszukańczego i szkodliwego oprogramowania, które manipuluje rozgrywką oraz dostarcza nieuczciwych korzyści. Wciąż robimy co w naszej mocy, aby utrzymać ducha fair play w środowisku gry. Łamanie regulaminu i umowy licencyjnej, nieprzestrzeganie warunków świadczenia usług, bo nigdy nie będą tolerowane i aktywne. I aktywnie zwalczamy działalność oszustów, którzy używają szkodliwego lub niepożądanego oprogramowania. No to tutaj chodzi, widzowie, o nielegalne mody, tak? Typu Tundra, jakieś inne pierdoły i tak dalej, i tak dalej. Konta z nałożoną karą i zbanowane. Dzisiaj uczyniliśmy kolejny krok w tym kierunku i nałożyliśmy falę banów na wszystkich serwerach. W tej fali nałożyliśmy karę na 11 600 kont? 3000 na perma? Uuu, dużo! Dużo! Po tej fali banów nastąpią kolejne. Więc aby odnaleźć zweryfikowane oraz najnowsze mody na World of Tanks, udajcie się na ModHub. ModHub to najbezpieczniejsze, legalne źródło. Chodzi, no i WG Mods, nie? WG Mods, nie wiem, czy to jest ModHub, czy to jest zupełnie co innego. Ja oszukuję i bana nie dostałem, uśmieszek. Pierdalaj. Oho, dostałem bana na stałe, grając czysto. Nie gram turniej, tylko randomki i cewuki. <laughs> Bany wyłapany dwa razy na stałe za grę na nielegalnych modach. WG twierdzi. WG graczy ma w dupie. Robotę, automatyczne boty robią za nich, które nie są w 100% <laughs> dopracowane. Kurwa. No nie wierzę. O, nie wierzę w to, co czytam, nie? No nie <laughs> wierzę w to, co czytam. Słuchajcie, uwierzcie mi. Uwierzcie mi, widzowie, co można powiedzieć o Wargamingu, to można, ale oni naprawdę są strasznie, no, do tej pory przynajmniej byli, tolerancyjni co do nielegalnych modyfikacji. To, że ty nie łapiesz bana od razu, to według mnie to jest hit, nie? I taki człowiek jeszcze ci mówi, że on nic nie miał. On nie grał na żadnych modach, on nic nie instalował, a dwa razy bana wyrwał za mody nielegalne. Słuchajcie, to jest tak łatwe do wyłapania, że nie instalujcie żadnych gówien. 11 tysięcy dostało ostrzeżenie 3 kabanów na perma.
Mhm. To jest fakt. Nie, nie, nie. To też nie działa tak, jak ten chłop napisał, bo zobaczcie, takie artykuły widuje się co jakiś czas, a niedawno w swoim własnym turnieju 7 na 7 o prawdziwe pieniądze nie potrafi wyłapać cheatera. Tu chodzi o wargaming. Przypis redakcji, chodzi o WG. Tutaj w nawiasie powinno być WG. <laughs> Słuchajcie, widzowie. Nikt nie mówi, że on w tej fali banów na przykład nie dostał bana, nie? Bo moim zdaniem te fale banów są za rzadko, one są faktycznie co, nie wiem, tam 4-5 miesięcy, a takich ludzi powinno się czyścić szybciej. Więc nawet jak miałeś nielegalną modyfikację 4-5 miesięcy temu, istnieje duże prawdopodobieństwo, że dostaniesz teraz po prostu bana. A już myślałem, że o wiele częstsze łapanie przeze mnie ammoraków i blindów to przypływ zbiorowego skilla. Jezus Maria. Tak, ktoś ci daje blinda, bo ma cheaty, tak. To... Chociaż są lasery teoretycznie, nie? Chociaż są te lasery, że jak strzelasz gdzieś z krzaka, to zostaje taka smuga, nie? Więc jesteś w stanie mniej więcej zlokalizować to, z którego z krzaka ktoś do ciebie strzela. Perm za cheaty powinien być od razu? Tak, tutaj też się z tym zgadzam. I z tym też się zgadzam. Nazwy konta z ostrzeżeniem nie można zmienić tak minimum 3 miesiące? Bez sensu. Chociaż rozumiem czemu, bo skoro byłyby cheat shaming, no to nie mógłbyś zmienić nika, bo wtedy miałoby to rację bytu, tak? Bo jak od razu zmienisz, no to trochę głupie. Osoby z aktywnym ostrzeżeniem nie powinny mieć prawa do użycia anonimizera. To nic nie da. W bitwie i wynikach powinien być specjalny znacznik dla tych z ostrzeżeniem. No, nie wiem, bez przesady, chłopie, kurwa. Wydaje mi się, że Gogi, w sensie tutaj z pewnymi rzeczami się zgadzam, nie że hejtuję czy coś, bo jestem jak najbardziej za. No ale on tutaj już robi jakąś swoją, wiecie, prywatną vendetę. Czasami są młodzi ludzi głupi, czasami ludzie nawet nie wiedzą, że któraś... Słuchajcie, może być tak, że gracie na jednym modzie od 10 lat i on nagle wchodzi na listę modów zakazanych, wy o tym nie wiecie i sobie przerzucacie tylko ten pliczek, który akurat nie wymaga nowego downloadu, no i jesteście w dupie. Więc no... Tutaj też się zgadzam. Powinien być wprowadzony system antycheaterski z prawdziwego zdarzenia, tak. Oj, co jeszcze frytki do tego? Dzwoni mi Piotr, <laughs> ja pierdolę. Kurwa, Piotrek, jaki ty jesteś sławny, ja pierdolę. Chłopie, nawet w komentarzach na rykoszecie. Dzwoni mi Piotr jajami, klaskam jest, no. Rozumiecie to?
Szkoda, że WG ma w dupie powtórki, gdzie... No, to nie wypowiem się. Nie wypowiem się na ten temat, bo nie miałem takich sytuacji. Prosta sprawa, jadę sobie miastem. Nie jestem podświetlony, wyjeżdżam z nasypu na rogu budynku, a gość jadący w oddali wali we mnie w garnek, zanim człowiek byłby w stanie wycelować. Bo ci dał z prawego RNG, kurwa, zrobiło tak, że poleciało akurat na twój garnek. Nie jest w stanie laserowo strzelić pestki, bo nawet jak wymierzysz idealnie z tego moda cheaterskiego, masz wielki, szeroki celownik i szansa na to, że nawet w tym momencie poleci ta pestka idealnie w kropkę, jest jak 1 do miliona. Więc często z prawego jak trzymasz, to te pestki latają gdzieś tam na obrzeże celownika i akurat na obrzeże celownika będzie ten garnek i masz większą szansę, że dostaniesz w ten sposób niż idealnie wymierzone, więc nie wiem, czy tym ludziom trzeba czasami podstawy tłumaczyć. Gość podejmuje fatalne decyzje taktyczne, odbija się od sojuszników, a gdy pojedzie do przycelowania nad człowiek albo inaczej aimbot. Ale aimbota masz, chłopie, w grze wbudowanego, tak by the way. Aimlocka może, o. <laughs> Po prostu jesteś warzywem i tyle, a nie cheaterze. Jest te komentarze, te... <laughs> Złoto, złoto. Widzowie, musimy sobie kiedyś chyba zrobić streamek z czytania komentarzy na rykoszetach i na dominach, bo to piękne.